Witam serdecznie wszystkie zodiakalne strzelce i zapraszam Was na horoskop wakacyjny obejmujący lipiec i sierpień. Sprawdźmy najpierw sprawy zawodowe. Cóż u Was będzie się działo? Mamy tutaj dwie karty, dwie karty z Wielkich Arkanów. I siłę, i kartę Słońca, tak? Patronuje temu dziesiątka pucharów. Moi drodzy, wygląda na to, że te wakacje będą dla Was bardzo owocne, jeżeli chodzi o sprawy zawodowe. Być może będą owocne w formie wielu ofert, pomiędzy których będziecie mogli wybrać coś dla siebie, coś nowego, albo jeżeli jesteście bezrobotni, to z pewnością tutaj otworzą się przed Wami wielkie drzwi, przez które będą płynąć różnego rodzaju pozytywne, znaczy pozytywne dla Was, korzystne dla Was oferty. To są bardzo dobre karty i, i jest to już tutaj no, siódmy, ósmy, dziewiąty znak, który nagrywam i dopiero przy Was są tak fantastyczne karty. A więc słuchajcie, no, no, wygląda na to, że bardzo dobrze się będzie u Was działo w sprawach zawodowo-finansowych. Macie i kartę siły, czyli co ta karta siła Wam daje? Daje Wam um, nie, um, tutaj takie, takie nieograniczone możliwości. Możliwości związane z Waszymi wewnętrznymi możliwościami. Wszystko to jest związane z tym, że otwieracie się bardzo szeroko na nowe możliwości zawodowe na bazie tych planów i projektów, które macie w związku ze swoim życiem. A więc nie bójcie się realizować swoich marzeń poprzez stabilną pozycję zawodowo-finansową. Karta siły, karta słońce pokazują Wam, że to Wasze wewnętrzne słońce, Wasza wewnętrzna mądrość, Wasza wewnętrzna siła, siła podświadomości, siła Waszego umysłu i serca zostaną tutaj ładnie połączone poprzez tą dziesiątkę pucharów też i y, pozwolą Wam stworzyć bardzo taką stabilną pozycję zawodową. Co będzie się działo w temacie spraw uczuciowych? Mamy tutaj Królową Mieczy i mamy dziesiątkę denarów. Tutaj to jest najpierw patrzę dla osób samotnych, a więc strzelce, przepraszam, strzelce, które są samotne w tym momencie. Cóż takiego w wakacje się u Was zadzieje? Mamy tutaj Królową Mieczy, która bardzo często zapowiada bardzo korzystną znajomość. Znajomość zawiązaną na poziomie intelektualnym na początku, tak? Czyli tutaj bardzo fajne rozmowy, tematyka, którą interesujecie się obydwoje, Nowa znajomość z pewnością będzie bardzo dla Was taka rozwojowa. Dzięki tej znajomości nauczycie się czegoś nowego, może nowy język, może nowych, nowe informacje w danym dziale, może zwrócicie uwagę na coś innego jeszcze, na jakiś nowe, nowe, nowy dział życia, do któremu do tej pory nie poświęcaliście uwagi. Moi kochani, dziesiątka denarów z kolei pokazuje, że to będzie taka cenna dla Was znajomość, że będzie tutaj stabilna, że będzie miał, no, wniesie z sobą pewnego rodzaju bogactwo. Może niekoniecznie bogactwo finansowe, ale bogactwo może być przecież i uczuciowe. Wyzwoli w Was całą gamę uczuć, doznań, które, z którymi wcześniej nie mieliście w ogóle do czynienia, których nie rozpoznawaliście, o których istnieniu nawet nie wiedzieliście. A może rzeczywiście ma to związek z jakąś osobą dobrze sytuowaną finansowo, którą stać będzie na to, żeby Wam zafundować fantastyczne wakacje, żeby Was zawieźć w różne miejsca, żeby Wam pokazać, jak, jak żyje się, mając więcej pieniędzy niż, niż macie w tym momencie Wy, tak? W każdym bądź razie te wakacje zapowiadają się dla Was na bogato. Bogato, jeżeli chodzi o sprawy tutaj zawodowo-finansowe, wcześniej powiedziałam, i dość bogato, jeżeli chodzi o nowe znajomości. Królowa Mieczy nie poprzestaje na jednej znajomości. Królowa Mieczy jest, ma szeroki rozmach, wiele znajomości, tak? Wiele kontaktów, a więc tutaj ta osoba, która się pojawi w Waszym życiu, wprowadzi Was w nowy zupełnie krąg znajomych, w nowy krąg przyjaciół, który, który, dzięki, dzięki któremu również Wy się rozwiniecie, poczujecie tutaj wielkość i siłę swoich własnych skrzydeł, dzięki którym Wy będziecie mogli jakby też zabłysnąć, tak, i zacząć spełniać swoje marzenia. Być może, że ten, ta sytuacja, ta, te nowe znajomości będą miały częściowo związek z, z tymi waszymi sprawami zawodowymi, bo tutaj one tak pięknie zabłyszczały tym słońcem i tą siłą, dziesiątką pucharów, że bardzo możliwe, że będzie tutaj jakby ten dział wasz nowych znajomości i nowych, nowego partnera bardzo um, połączony z pracą, ale no niekoniecznie, tak? A z pewnością nie u wszystkich będzie tak samo. W każdym bądź razie dla Was, moje kochane strzelce, samotne strzelce, sprawa tutaj potoczy się jak najbardziej po Waszej myśli. Pojawi się właściwa, taka cenna dla Was znajomość, cenna dla Was osoba, która przyniesie Wam dokładnie to, czego Wy w danym momencie potrzebujecie.
Bo ta dziesiątka denarów jest bogactwem, ale takim bogactwem, jakiego Wy w danym momencie potrzebujecie. Może jest to potrzeba związana z uczuciami, z przytuleniem, z dobrym seksem. Może jest to potrzeba związana z pieniędzmi i możliwością korzystania z życia. A może jest to potrzeba kogoś naprawdę inteligentnego, kogoś, kto Wam otworzy Wasz umysł na jakąś nową dziedzinę nauki, dziedzinę, która, która od dawna Was fascynowała, ale nie mieliście jakby takiego tego kopa, tak, żeby w to wejść, żeby się tym zająć. No to teraz tego, tego kopa dostaniecie od tej nowo poznanej osoby. Tak czy siak naprawdę samot-, dla samotnych będzie to dobry, ciekawy okres, który przyniesie wiele nowości. A co w przypadku strzelców, które są w związkach stałych? I tutaj mamy siódemkę mieczy, takie kombinowanie, trochę jak koń pod górkę, trochę jak koń trojański. Coś tutaj trzeba będzie wykombinować, żeby uspokoić pewną sytuację, żeby przejść nad nią do porządku dziennego, ale w taki sposób, żeby ona nie szkodziła, nie, nie, roz, nie rozbijała waszego serca, nie, nie sprawiała, że będziecie tutaj bardzo źle się czuć w tym okresie wakacyjnym. Więc koń tutaj trojański zapowiada, żeby znaleźć sposób spokojnego dojścia do celu, spokojnego zwycięstwa, tak? Spokojnego przeprowadzenia całych tych transakcji, tych, tych działań w taki sposób, żeby było mimo wszystko miło. Tutaj as pucharów pokazuje, pamiętaj o uczuciach, pamiętaj o tym, co cię z tą bliską ci osobą łączy. Dołożyłam tutaj kartę Króla Mieczy, no, który jest taki dosyć dosadny, tak? I on przypilnuje, żeby te problemy, które między wami były i będą się w lecie rozwiązywać, albo one się pojawią latem, żeby można było je spokojnie, <clears throat> tak bardzo praktycznie, logicznie, urzędowo czasem, a czasem po prostu chodzi o rozmowę w domu między sobą, żeby można było tutaj je jakby poskładać. Jeżeli jesteście w związku takim trochę luźnym i zależy Wam na sfinalizowaniu tego związku, na podpisaniu, na wejściu na następny etap, to jak najbardziej ten król mieczy tutaj Wam pokazuje, że tak jest to możliwe. Pójdziemy do odpowiedniego urzędu i zalegalizujemy ten związek, wyjdziemy na kolejny etap. Jeżeli jest, natomiast macie tutaj jakby w planie też kupić coś dla siebie i szukacie tej odpowiedniej okazji, to również pokazuje, że w jakiś sposób tą cenę zbijecie, tą, która w tym momencie wydaje się Wam <clears throat> za, za droga i będziecie mogli kupić czy wynająć dla siebie coś, co Was, co Was interesuje.
Tutaj te karty mogą wskazywać na jakieś takie wahania też odnośnie pojazdu. Nie wiem, czy chodzi o dokupienie <clears throat> pojazdu dla partnerki czy partnera dodatkowego, czy może o to, żeby pozbyć się starego, ale tutaj też widać, że jakieś działania, dojdzie, do, dojdzie, dojdzie między Wami do porozumienia, bo w tym momencie mogą być jakieś zatargi i, i przetargi między Wami i dojdziecie do porozumienia i um, uda się to, ten, tą sytuację załatwić. Natomiast tak wracając głębiej do uczuć między Wami, <clears throat> jak ten Wasz związek będzie funkcjonował, co będzie się działo, Karty nie są aż tak rewelacyjne, tak? Nie pokazują tutaj wielkiej miłości, nie pokazują wielkiego przywiązania, czyli moi drodzy, zwróćcie uwagę na ten swój związek, tak? Może trzeba go troszeczkę doładować, może go troszeczkę trzeba tutaj wspomóc uczuciami, miłością. Nie mam tutaj buław, prawda? Czyli takiej erotyki, nie mam tej erotyki, nie mam tej, tej cielesnej, um, tego cielesnego przywiązania. Jeżeli chodzi o puchary, no to tutaj pokazał się tylko as, a więc niech to będzie dla Was takim pomarańczowym światłem, które mówi stop, zatrzymaj się, przyjrzyj się, co się dzieje w Twoim związku i szybciutko to napraw. Nie puszczaj wszystkiego mimo uszu w te wakacje, żeby potem po wakacjach nie okazało się, że jest bardzo, bardzo źle. To są takie karty troszeczkę ostrzegawcze dla Was. Kto chce i komu zależy, to weźmie je sobie do serca i uleczy sytuację, która w tym momencie jest szkodliwa, zaczyna robić się szkodliwa, a kto, komu nie zależy, to wykorzysta tutaj przede wszystkim siłę tych dwóch kart, czyli tych bardzo konkretnych, prawnych działań do tego, żeby, żeby sytuacja się uspokoiła i bardzo tak, no nie zapominając całkiem o uczuciach, tak, bo mamy tutaj asa, a więc utrzymując wszystko w, w takiej sferze, w takiej atmosferze, ok, przeżyliśmy razem bardzo długo. Teraz szanujmy się dalej, postarajmy się rozmawiać ze sobą spokojnie, ale niech nastąpi to, co ma nastąpić, tak? Moi drogie strzelce, ja tutaj potrzebuję jeszcze jednej karty dla Was, bo tak jakoś się trochę ciężko zrobiło, a są wakacje i chcę, żeby było lepiej. O właśnie, i położyło, do, przyszła mi tutaj czwórka denarów. Yy, czyli taki, taka, mimo wszystko taka stabilizacja, taki spokój, takie dogadanie się, tak? Czyli um, uporządkowanie wszystkiego, wszystkich plusów, minusów, yy, spokojne rozmowy, yy, stabilne rozmowy, cokolwiek tam macie ze sobą, yy, macie do zrobienia, to jednak myślę, że tutaj te denary, które weszły, Poka- pomogą Wam sytuację ustabilizować i doprowadzić do takiego końca, na jakim Wam zależy i jaki da Wam szczęście. Życzę Wam fantastycznych wakacji, niech Wam się szczęści, niech idzie wszystko po Waszej myśli i dla Waszego dobra się układa. Dziękuję serdecznie i do usłyszenia.